Teraz jest taka medialna burza pomiędzy Pauliną Smaszcz a właśnie parą Kasi z Maciejem Kurzajewskim. Jak pan na to tak wszystko patrzy, to jakie się panu impresje nasuwają?
To co ja sobie wtedy myślę? Myślę sobie tak, niezależnie od tego, jakie są racje, bo w racje nie wchodzę, nie znam dokładnie tych zawiłości wewnętrznych i prywatnych, ale myślę sobie, że za dużo tego dobrego, że to są na tyle sprawy prywatne i osobiste, że ciągłe pojawianie się z osobistymi sprawami, ten kogoś lubi, nie kocha, ten kogoś zostawił, a ten jest dobry albo zły, e, to jest nie moja bajka. To się załatwia samemu ze sobą, trzeba się umówić na kawę albo w sądzie, ale nie powinni się ludzie tym zajmować e, i nie powinno się o tym mówić. Nie mogę wyrokować, dlaczego tak się dzieje, czy czas, czasami sami zainteresowani tego nie chcą, bo bywa tak, że niektórzy zainteresowani też robią wszystko, żeby o nich było głośno, wszystko jedno z jakiego powodu, ale myślę, że te powody, takie jak życie osobiste i związki, które czasami są komentowane negatywnie przez ludzi, niektórzy biją brawo, niektórzy są przeciwnikami i tak dalej. Sam byłem w takiej sytuacji. No to wydaje mi się, że te niekończące się historie, kto kogo zostawił i kto z kim znowu jest, to jak mogę komuś radzić, to żeby zostawić to na boku, bo trochę tego za dużo i działa to w końcu przeciwko tym ludziom i przeciwko całej sprawie. Trzeba to samemu sobie rozwiązać po cichu.